Psz, psz. O nie, ferie się skończyły. No nie no. A ja już chciałam sobie dłużej pospać. O, sanki. Może znowu spadnie śnieg. Rosalia? Czemu tak wcześnie tutaj? Wyglądasz jak moja bliźniaczka, tylko w kucyku. Wiem o tym, ale wiesz, że... Wiesz co, mogę ci teraz sprawić trochę przykrości. No, o co chodzi? Chodzi o to, że ferie się skończyły. Co? Ferie się skończyły? No nie. Nie, nie. Jak mi chcesz powiedzieć, że my teraz już idziemy do szkoły? Nie. To jest naprawdę jakiś koszmar. Idę się znowu położyć i wstaję. Skończyły się ferie? Dalej się skończyły ferie, bo to jest ten sam dzień. Nawet o minutę czas się nie zmienił. Uszczypnij mnie. No, Laura, to nie jest sen. Czemu my tu mamy jeszcze świąteczne dekoracje? Ja nie wiem, bo ojciec nie zmienił. A to miała chyba mama zmieniać. No dobra. Ja już jestem gotowa. Ja tylko sobie wezmę zeszyty jeszcze. No tak, nie mamy plecaków. Po przeprowadzce to my nic nie mamy. Dobra, ja też sobie wezmę swoje zeszyty. Tu jest mój zeszyt. Okej. No to się, daj mi czas na ogarnięcie się, bo ja jestem starsza i się ogarniam przy toaletce, jak normalny człowiek. Ty też tak powinnaś. Ogólnie dzisiaj postawię na taki lekki, delikatny dosyć makijaż, taki widoczny. A właśnie, chciałam na chwilę przerwać historyjkę, bo dzisiaj jest pierwsza rocznica mojego kanału. W ogóle ja dzisiaj jestem taka trochę szczęśliwa, dlatego głos mam trochę inny, może. No i po prostu chcę wam podziękować za ten piękny rok. Czeka was kolejny, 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 kolejny jeszcze, no, dużo. Dobra, wracamy do historyjki. Nie umiem tego niczego wyciągnąć. No to widocznie jestem skazana na dzisiaj brak makijażu. A Maja i Igor mają jeszcze dzień wolnego, ale to dlaczego? Ja nie rozumiem tego. Jak to wszystko działa. Te ferie, nie ferie. Krem do rąk, mgiełka, perfum. Po co używasz i mgiełki, i perfum? Ty też powinnaś spróbować. A, ale nie we mnie! Taki różowy zapach. Wiesz, że ja nie lubię różowego. Nie lubiłaś, jak byłaś mała. Ale teraz też nie lubię. To czemu masz różową spódniczkę?
No bo pasuje do tego swetra, a ja ten sweter bardzo lubię, bo lubię czerwony. Bo lubię też pomarańczowy. Laura, czemu ty masz halloweenową lampkę i mamy wieńce w pokoju i jakieś laski cukrowe? Ja nie wiem. No, nie mam pojęcia, czemu tak jest. A ja już gotowa. No to ogólnie dzień jak co dzień, czyli moja sukienka, mój zeszycik piękny, no i idę. Hej dziewczyny! O, Ania, zapomniałam o tobie. Jak mogłaś zapomnieć o swojej siostrze? Ale wam też jest szkoda, że Maja i Igor jeszcze mogą spać? No, bo im się nie skończyły ferie. No wiem. Mówiłam to samo Laurze. O hej, dzieci! Hej, rodzice, wy zawsze tak straszycie z tej windy. No tak. Tutaj macie w ogóle stroje. Takie, no. Wam kupiliśmy. No. Mamy nawet fajne pluszaki. Znaczy Maja i Igor mają pluszaki. My nie mamy, bo jesteśmy za stare. No dobra, no to my z wami w sumie schodzimy, zjecie sobie śniadanko, co nie? No, potem Mai i Igorowi też zrobimy śniadanko, jak wstaną. I tu jeszcze wszystko zostało po Sylwestrze, ja nie wierzę, kto ten dom posprząta. Nie ja. Dobra, może wam coś po prostu kupię plecaki i wam coś w końcu dam do tej szkoły. Nie wiem jeszcze, dobra. Zrobię wam taką herbatkę na szybko, co nie? Mamy taki fajny termosik, miski do wyrzucenia w ogóle. Bo kto to teraz będzie w tym jadł w ogóle? Znaczy, no płatki z mlekiem może... Dobra. Nalejemy ciepłej herbatki. Takiej prosto z termosika, którą minutę temu zrobiłam dla was. Więc jeszcze ciepła. No i może zrobię wam jeszcze... Nie wiem w sumie. Coś na szybko. Coś jakieś... Pancake'i? Dobra, suche naleśniki. No bo nie mam z czym wam zrobić. To w ogóle kieliszki jeszcze znowu po Sylwestrze zostały. Ojej. Dobra, jeden talerz. Drugi talerz. Trzeci talerz. Powinnam to zrobić zanim byście wstały. No ale nie zrobiłam tego, no i niestety musicie trochę poczekać. Przepraszam was, dziewczynki. Nic się nie stało. Dobra, no to jeden suchy naleśnik. Drugi suchy naleśnik. To miał być tortille, ale są suche naleśniki. Proszę bardzo. Dziękujemy. Odłóżcie te notatniki na chwilę, ja wam potem je dam z powrotem.
Ja mam nawet cały kalendarz, to nawet nie jest zeszyt ani notatnik. No, też taki miałam, jak byłam w twoim wieku. No, takie są najlepsze. Ej, dajcie mi też usiąść. To za mały stół na nas trzy. Jak pyszna. Ej, no. Ja to chyba będę musiała wziąć do szkoły po prostu. Ja nie wierzę. To jest takie pyszne. Ta herbata. Ja nawet jeszcze nie kosztowałam. Pyszne mega. No dobra, możemy już iść. Dobra, dziewczynki. Dzisiaj wszystkie trzy mamy matematykę. No. Dobra, chodź, Max. Musimy sprzątnąć te sylwestrowe ozdoby. Tam jest nawet opaska cioci Klaudii. Dobra. To możemy iść. Pa rodzice, pa dziewczynki. O, co to za kartka? A, to jakiś sprawdzian. <laughs> Nie interesuje mnie to. Ania! O hej, jak ja cię dawno nie widziałam! Tylko pisałam z tobą. Przez te całe ferie się nie spotkaliśmy. No wiem, no bo przecież byłem we Włoszech. No, wiem o tym. O hej, nie stęskniłam się za tobą. Ostatni raz cię widziałam z Sylwestra w sumie. Ach, a ja cię nie chcę w ogóle widzieć. Hej, Ewa! Hej! Dawno cię nie widziałam, wiesz. I co to za dziewczyna? Nie wiem. Trochę dziwna ta szkoła. To nie jest to samo, co kiedyś. Dryń, dryń! O! Już zaczynają się lekcje. My pierwsi mamy matematykę. Ej, ta dziewczyna wchodzi za nami. To jest chyba z naszej klasy. Ej no, bo ja tu zawsze siedzę. Pomożesz mi trochę z tą matematyką, bo ja trochę tego nie łapię. No, ogólnie dla mnie matematyka to jest czarna magia. No, dla mnie nigdy nie była. Dobra, mam lekcję. Bajo. Ech, jeszcze ten jeden ma przyjść.
Dzień dobry! Dzień dobry! Dzień dobry! Nie wygłupiaj się, Olga. Mam wezwać rodziców? Nie. I odłóż ten telefon. No dobra. Super. Ogólnie mamy nową uczennicę mamy. Przedstaw się choć. No dobra. To jest... Jak ty masz na imię? Kinga. To jest Kinga. O! Przywitajcie ją. Hej, Kinga! Hej! Elo. Hejo! Hej, hej. Jest trochę nieśmiała chyba. Może opowiesz coś o sobie? No to jestem Kinga. No i interesuje mnie śpiew. No i jeszcze, no, lubię kolor czarny i taki beżowy. No i lubię swoje rude włosy. Rudzi to fałszywi! Olga, wzywam rodziców. No i wszystko. Jestem trochę nieśmiała, więc mogę tak mniej gadać troszkę. Spoko. Ach. A ty co się wtrącasz? Nie widzisz, że ona jest taka zakłopotana? To się jeszcze wtrącasz. Nie no, widzę, ale no, chciałabym jej trochę pomóc. Ona się z tobą nie zaprzyjaźni za żadne skarby przecież. Kto by się chciał z takim kimś jak ty przyjaźnić? Oj. No Olga, znowu twój telefon gra, wycisz go proszę. No już, proszę pana. No, wyciszyłam. Super. No to dzisiaj zrobimy sobie lekcję taką. Będziemy rysować trójkąty. Takie no... Nauczycie się po prostu rodzajów trójkątów. Ja już to zapomniałam w ogóle, ja nie wiem, co to jest. Spoko, ja cię nauczę. Ty się wszystkiego uczysz na zapas. To się zgłoszę i wszystkim wytłumaczę. No, będzie mi lepiej niż jakby ten jakiś głupi pan, jakiś Mateusz tłumaczył. A ten pan nie był od techniki? Od matmy też. Cicho! Nie gadaj, zakochana para. Uuu, do kogo oni gadają? Do nas, nie widzisz? Nikt tu inny nie siedzi oprócz nas w parze damsko-męskiej. Może chodziło o was. My nie rozmawiamy, my nawet siebie nie lubimy. Ja nawet się od niego odsuwam, jest jakiś obleśny. Cicho no! To się przesiądźcie! Przesiadam was!
Ty w pierwszej ławce, bo ty jesteś chłopcem i jesteś bardziej niegrzeczny. No dobrze. No to przedstawię wam, jak się rysuje trójkąt równoboczny. <laughs> Dobra, bierzemy sobie najpierw linijkę, nie? No bierzemy linijkę, no i po prostu rysujemy jakąś taką prostą. No i załóżmy, mój trójkąt będzie o długości, no, 3 cm. A że to jest równoboczny, no to on będzie miał wszystkie takie boki. No czyli zaznaczymy jakiś punkt. Może innym kolorem wam zaznaczę, żeby łatwiej wam było. No i odmierzamy linijką te 3 cm. No i wychodzi nam, że to będzie tutaj kolejny punkt. Teraz bierzemy cyrkiel. Ma ktoś cyrkiel? Ja mam. To pożycz mi proszę. O, dziękuję. Ekierką też by się może... Ekierką się nie da. To jest ekierka, Kingo, nie cyrkiel. Oj, przepraszam. No, przepraszam. Spokojnie. Dużo moich uczniów odróżnia ekierki od cyrkla. Nie wiem, dlaczego to jest takie proste. No ale dobra. No to jest rysunek poglądowy, więc można nie mieć cyrkla. No i zaznaczamy, jakbyśmy tu mieli cyrkiel, to odmierzamy tym cyrklem te 3 cm tutaj, które tutaj mamy. I zaznaczamy tutaj nóżkę cyrkla, wbijamy w ten jeden punkt i od tego robimy taki łuk tą ołówkiem. I od drugiej strony też tak samo. No i teraz bierzemy znowu inny kolor i przeciągamy w punkt. To mój jest nierówny trochę. Wygląda jak palma. Brawo, panu się udało. Ale nie, to nie o to chodzi. Wygląda jak palma, ale wy macie coś takiego narysować, rozumiecie? W swoich zeszytach przepięknych. No dobrze. A potem, jak sprawdzę wszystkich, to potem nauczymy się, jak rysować trójkąt równoramienny. No dobrze. Ja już tutaj napiszę... Dobrze, wszyscy już skończyli? 10 minut później. Wszyscy skończyli? Tak. Proszę sprawdzić. Dobrze, bardzo dobrze. No. Ten rysunek chyba linijki nie widział. Twój tym bardziej. No, Kinga. Ten też do poprawy. Nie chcę nic gadać. Antek to mój starszy uczeń, więc tobie nie chcę nic niefajnego gadać. Spokoj. Ja nie lubię nauczycieli źle nastawionych takich. Spokojnie, no to będę dla ciebie cool nauczycielem matmy. Jeśli chcesz. To dlaczego dla mnie nie jesteś taki cool? Mówi się proszę pana, a nie jesteś.
Ech, ciężka ta klasa troszkę. Nie wiem, jak ja tutaj wytrzymam. Jeszcze tylko parę miesięcy do szóstej klasy. Nie jestem dobra z matematyki, nie umiem tego policzyć. Czemu ta Kinga cały czas sobie szepcze coś pod nosem? Ja nic nie szepczę! Szepczę. No może szepczę, ale tak mi się lepiej skupić, no i lubię tak. No to jesteś jakaś dziwna, nie powinnaś chodzić do mojej klasy. Teraz gadaj w myślach. Myśli Kingi. W myślach Kingi. Naprawdę, nie chcę mieć takiej wrednej osoby w klasie. Cieszę się, że przynajmniej nauczyciel matematyki jest fajny. Na razie jest to mój ulubiony, chociaż to moja pierwsza lekcja w tej klasie. Kinga, co ty cały czas taka smutna? Nie wiem. No, przepraszam, że jestem smutna. Oj, Kinga jest jakaś dziwna, jakaś chora psychicznie chyba. Ja nie jestem żadna chora psychicznie, po prostu nieśmiała. Jakbyś była nieśmiała, to byś tak na mnie nie krzyknęła. Cicho! No dobra. No to teraz zróbcie dowolne wymiary trójkątów. Narysujcie trójkąt równoramienny o różnych wymiarach. Ja na przykład tutaj zrobię odcinek i tutaj będzie 3 cm. Pan się uwziął na tych 3 cm. No i 2. Ciężko to odróżnić, wiem, bo tutaj troszkę, no to tutaj 2, tu 3. No, wiadomo. No i teraz znowu rysujemy linię, no i powtarza się to samo. Podstawę chcemy mieć jaką? 2 cm zrobię. No i zaznaczam odcinek. No i teraz odmierzam sobie cyrklem tutaj 3 cm. No i rysuję łuk jeden, łuk drugi. Jeszcze raz, bo to trochę nie wyszło. Dobra. Łuk jeden, łuk drugi. I rysujemy. No i tak wygląda trójkąt równoramienny. Też taki narysujcie. W swoich zeszytach. Różne miary. W myślach Kingi. Ja cały czas rysuję te same, no bo nie chcę się pomylić. Nie chcę dostać jedynki już na pierwszym lekcji. Dobrze, to już mogę zmazać, rozumiem. No i macie teraz... Za chwilę sprawdzę. Ej, dobrze, dobrze, dobrze. Wszyscy macie już dobrze. No dobrze. 10 minut później. No to piszę wam zadanie domowe. Ogólnie tutaj, no napiszę fajnie. Za, da, nie. Napiszę zad dom. Będziecie wiedzieć, o co chodzi. Zad Dom. Będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Trójkąt równoboczny o wymiarach 3 cm. To jest 1. I trójkąt równoramienny o wymiarach 4 cm na 2,5 cm. Może troszkę Wam napiszę tutaj bardziej z tej strony. 4 cm na 2,5 cm. No dobrze. Dryń, dryń. Możecie wychodzić. Jej, nareszcie. No. A i wezmę tylko zeszyt, żebym znowu nie zapomniała. To nie jest takie trudne, jak się pomyśli. Nic nie jest trudne, jak się pomyśli. Ania. Wiem.